Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Dobrze.
O, dobrze jest. Dobrze.
Okej, mamy połączenie.
Dobrze. Pierwsze pytanie.
Zadawaj, zadawaj.
Ty pierwsze? Dobrze, ja pierwszy.
Panie Zbigniewie, pytanie dotyczy w tej chwili sytuacji w Grecji, albowiem oczy świata zwrócone są na stary kontynent. Co pan sądzi na temat tego, iż Papandreu w tej chwili już abdykował, a my wciąż nie poznajemy nazwiska nowego premiera Grecji?
Panie redaktorze, proszę się nie gniewać, ale wie pan, ja jestem w drugim telefonie, proszę do mnie zadzwonić później, ja bym wolał, żeby pan kogoś innego, jednego komentatora wziął do tej sprawy.
Tak?
Ale pan był parlamentarzystą.
Ale proszę mi zadać za piętnaście minut, jeśli pan sobie życzy, to, to, to porozmawiam z panem chwilkę, dobrze?
Dobrze, panie, panie Zbyszku, to w takim razie takie luźniejsze pytanie. Wczoraj odeszła Hanka Mostowiak. Wiem, że ona bardzo sercem była, tak jak um, cały serial Klan na Wspólnej oraz połowa um, Barw Szczęścia. Jak pan skomentuje śmierć Han Hanki Mostowiak? Mogę taki komentarz?
Chciałbym pozostawić to bez komentarza i niech każdy wyrobi sobie komentarz.
Aha. Aha.
Panie Zbigniewie, dzisiaj czytaliśmy z pozoru błahą informację, która jednak wydaje się niezwykle symboliczna w kontekście tego, co dzieje się w tej chwili w pańskim życiu. Ta informacja dotyczy kucyka Bogusia, który, o którym pisze się, że jest zwierzęciem nielubianym, odtrąconym w tej chwili przez swoje codzienne towarzystwo. Czy pan również czuje się trochę tak jak ten kucyk Boguś?
Proszę się nie gniewać, ale wie pan, to tu jest wielu chętniejszych ode mnie, żeby takie rzeczy komentować, dobrze?
Aha. Aha.
Proszę nie gniewać, ale naprawdę kogoś innego proszę poprosić.
No, no szkoda.
Kurski, może ktoś z Gdańska, Bielan, wie pan,
Mhm.
Aha.
Kamiński, jakieś takie osoby, Błaszczak.
No tak, Kurski komika bardziej przypomnę.
Dobra? Proszę się nie gniewać, dobra? Bo ja mam tu drugą rozmowę.
Dobra. Jest jasne. Panie Zbyszku, to ostatnie pytanie. Podobno pan y, chce udowodnić, że potrafi pan nabrać wody w usta. Czy może pan pokazać, jak będzie brzmiała ta cisza, którą pan chce ogłosić? Może pan to zaprezentować? Dziękuję, panie Zbyszku.
Poranny wojewódzki i figurski. Poranny W F. Ćwiczę już od ósmej do dziesiątej. Codziennie rano w S C Rock.
Więcej na w w w kropka s k rock kropka p l.